Sponsorem serialu jest producent rozkurczowego leku na ból brzucha no-spa.
No prawie się spóźniłaś, miałaś być na czwartą, a jest za siedem.
No ale już jestem, spokojnie. Jejku, wyluzuj troszeczkę, no. Przecież się chyba nie boisz, że facet się sam wyczaruje na środku pokoju. Przed czasem jeszcze.
O, a kto go tam wie? A gdzie jest Dorota? To on. Wilk.
To ja? No, otwierajcie, dziewczynki. No co się dzieje? No? Spokojnie. Siostra Dorota melduje się do wykonania zadania. Nie jestem sama. Bożenkę pamiętacie?
Hmm. Pamiętamy, cześć.
Pamiętamy, cześć.
Dorotka mówiła mi, że ma tutaj być ten koleś z internetu.
No.
No ja też miałam podobną przygodę jesienią. Poznałam takiego kolesia, Robert się nazywał. No i okazał się być oszustem. Wiesz co on mówił, że jest jakimś masażystą, że będzie tam masaże mi robił. Okazało się potem, że on w masarni pracuje. Wyobrażasz sobie? Wyobrażasz to sobie?
Super, super, ale wiesz co, później nam opowiesz, dobra? Bo strasznie jesteśmy zajęte czekaniem.
Ania.
A błagam cię tylko, żebyś go nie spłoszyła, dobrze?
Ale nie bój się, ja mu się tylko dobrze przyjrzę.
I wiecie co, ten Damian Wilk to jest potencjalnie naprawdę dobry materiał. A w ogóle rozwalił mnie kompletnie, jak mi napisał, że przez internet czuje moją jaskrawą, różową aurę.
Mhm. No to...
I postanowiłam, że musimy go poznać i sprawdzić jego możliwości.
Aha.
A, możliwości?
No, panaro, pa, paranormalne. No bo cały czas się y, tym chwali. Musimy go poznać.
No. Tak. Która y, z nas macie udawać?
No nie, no właśnie nie. Dajmy mu szansę, niech mnie rozpozna po aurze.
No ale ja na przykład jak wszystkie będziemy miały jaskrawo różową?
Please. Wilk mówi, że to jest bardzo rzadkie.
Mhm.
Mm. W ogóle to jest taki szczególny przypadek. Rzadko się zdarza, żeby chłopak z profilu był taki romantyczny i uduchowiony. Słuchajcie, jeżeli on mnie yy, odkryje i nie będzie obleśnym staruchem, to aucik.
Mhm. Mhm.
Hmm?
Która z nas zdecyduje, jak bardzo jest obleśny?
I jak bardzo jest staruchem.
<laughs> Możemy głosować. O wilku mowa?
Dzień dobry, mam przesyłkę do pani Ani Dobrowolskiej.
Dzień dobry.
Dobry.
Czy któraś z pań to Ania Dobrowolska?
Y, a jak pan myśli?
Ja nie jestem od myślenia, tylko od przesyłek. Jest ta pani, czy nie?
No to, no niech pan wejdzie, bo to chyba ja.
No, proszę. Basiu, daj spokój, nie musisz mrukać. To ja.
Dowód poproszę.
Nie mam.
No dobra, to ja.
Przepraszam, pan jest może wilkiem?
Czasami.
Przepraszam, nie mam dowodu, zapomniałam go w pracy.
Widzi pan?
Proszę przekazać pani Ani, że paczka będzie do odebrania w centrali. Do widzenia.
No do widzenia.
Do widzenia.
Dziewczyny, jest śliczny.
Anka.
Ja chcę go bez względu na jego aurę. Poczekaj, to naprawdę ja.
A jeśli to jest jakiś złodziej albo zboczeniec?
Pamiętam, jak zeszłej jesieni poznałam Roberta takiego. Tak.
To może być on. Dobra, najwyżej mi łeb ukręci, ale sprawdzę. Um. Ania?
Mm.
Y, bo dostałaś maila, wiesz?
Od wilka. I on mówi, że podałaś mu niewłaściwy adres, bo w Warszawie nie ma takiej ulicy. To on jest z Warszawy?
Nie z Warszawy. Z Krakowa.
Jak to?
O Boże. Ja mu kiedyś naściemniałam, że ja jestem z Warszawy. Ja mu zapomniałam to odkręcić.
Oka.
Anka, to y, facet przyjechał pół Polski, bo ty mu zapomniałaś powiedzieć prawdy?
To kurier nie był wilkiem.
Mm-mm.
A ja się z nim umówiłam. Fajny jest i znacznie bliżej.
Mhm.
Mhm.
I wiecie co, sorry, ale musiałam mu powiedzieć, że cała ta szopka to wasza inicjatywa i że siłą mnie
Aha.
Nie, w porządku.
zmusiłyście w, w, w tę intrygę.
W porządku, w, w ogóle nas to nie dziwi.
Mm-mm. A umówisz się z wilkiem drugi raz?
A potraktuję go jako plan B. Póki co podoba mi się kurier. Wilk może być oszustem, a kurier?
No.
O, o. A myślicie, że ten kurier też był oszustem? Znałam takiego jednego Roberta. Człowiek ściema. Po prostu.
Bardzo przepraszam, że się wtrącę, ale muszę, muszę powiedzieć, że jeżeli ktoś tutaj jest mistrzem ściemy, to jest to nasza Aneczka.
Ania.
Ja?
Mhm.
Nie. Nie, nie.
No nie troszkę. Kłamczuszek.
Nie, no jestem zawodowcem, wiem, co robię. Zacznijmy już, dobra?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.